Jezioro Winiary w Gnieźnie przeszło rekultywację. Zabieg ma ograniczyć zakwitanie, powstawanie sinic i w ten sposób poprawi stan wody w jeziorze. Urząd Miejski uzyskał dofinansowanie w wysokości stu pięciu tysięcy złotych na jego przeprowadzenie.
Dzięki środkom z Wojewódzkiego Funduszu na Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu e, udało nam się przeprowadzić proces aeracji pulweryzacyjnej e, z inaktywacją fosforu, czyli takiego procesu, który polegał na dwojakich działaniach. Mianowicie pierwsze działanie polegało na tym, że zbadano dokładnie jezioro, jeżeli chodzi o zawartość fosforanów, fosforu i później czterokrotnie powtarzano zabiegi związane z tym, żeby odpowiedni czynnik ten fosfor neutralizował. I to była pierwsze, to było pierwsze działanie, natomiast drugie działanie polegało na tym, że roślinę rdestnicę kędzierzawą wycięto z dna jeziora w ilości około dwudziestu ton, dlatego że ta rdestnica też była absorberem fosforanów. Również podczas rozkładania się gdzieś tam na dnie jeziora te fosforany w pewien sposób powodowały rozwój glonów, co się przyczyniało do rozwoju sinic, więc ryzyko sinic w pewien sposób zostało zminimalizowane, dzięki czemu mogło kąpielisko działać, dlatego że to jest to nasze jezioro, którym, przy którym mamy kąpielisko miejskie i, i, i sinice są dużym zagrożeniem, wiemy dobrze, w skali ogólnokrajowej jest to problem. Więc te dwa procesy, czyli wycinka roślinności oraz neutralizacja fosforu, spowodowały, że wyniki badań jeziora, wody były pozytywne i, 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 i mogliśmy dzięki temu normalnie funkcjonować z jeziorem. Tak, z Koźmina Wielkopolskiego przyjechała firma, doktor Osuch i w kwocie około stu dziesięciu tysięcy złotych zostały przeprowadzone te zabiegi. Firma współpracowała wcześniej z Uniwersytetem Przyrodniczym, została to technologia wcześniej wymyślona przez naukowców z uniwersytetu, także było to sprawdzone działanie i, i po tych czterech zabiegach przez trzy miesiące, praktycznie od maja do sierpnia, no, udało nam się uniknąć wyłączenia jeziora z funkcjonowania kąpielowego.
Obecnie nie wiadomo, czy zabieg będzie trzeba powtórzyć i kiedy będzie to konieczne.
Wszystko zależy od wielu czynników. Tutaj bardzo nałożyła się też nam ta sytuacja z gradobiciem majowym, dlatego że wody, które spływają do jeziora, one też w pewien sposób są zanieczyszczone i w tym momencie, kiedy mamy zanieczyszczone wody plus temperaturę niesprzyjającą, warunkuje to rozwój zarówno rdestnicy, jak i brak natlenienia. No i później te sinice się rozwijają, dlatego na pewno na ten czas udało nam się jezioro uratować. W przyszłym roku będzie zależało to od determinant pogodowych, jak i no, naszych tutaj gospodarczo-przyrodniczych.
Jezioro Winiary zajmuje dziesięć hektarów powierzchni. Korzystają z niego przez cały rok wędkarze. W okresie wakacyjnym jest także kąpieliskiem.